Pani Kasiu, za co pani ceni projekty Macieja Zienia? Bo to już 25 lat jego takiej działalności. Wiele osób mówi, że te projekty są takie księżniczkowe.
No tak, rzeczywiście on ma niezwykłą wrażliwość. To ja zawsze powtarzam, że za to bardzo kocham Maćka, że on mimo swojego zawodu, mimo tak wszystkich eventów, pokazów jest bardzo wycofany i najchętniej siedziałby gdzieś za kotarą i się nie pokazywał. Jest bardzo skromny, to jest też niebywałe, bo jednak jest to człowiek ogromnego sukcesu. Ale myślę, że Maciek przede wszystkim kocha piękno i czuje niezwykle kobiety i chce, żeby każda kobieta w jego stroju wyglądało najlepiej, żeby było najlepszą wersją siebie. I myślę, że to mu się udaje.
To prawda, też to powtarzał w wywiadzie ze mną. Pani Kasiu, wiem, że pani nazwisko pojawiało się przy 8. edycji The Voice of Poland. Czy teraz po zmianach, tak?
Moje?
Czy teraz po zmianach może chciałaby pani, czy pani by się widziała w takiej roli?
O Jezus Maria, pierwsze słyszę, żeby moje nazwisko się tam pojawiało.
Naprawdę?
Wiem, że niektórzy uczestnicy śpiewali jakieś moje utwory, to tak, ale nigdy osobiście nie miałam, nie słyszałam nic takiego.
Tak. Doczytałam nawet, że była pani na castingu, naprawdę.
Ale na castingu byłam, ale to było wiele lat temu i okazałam się do bani kompletnie, bo ja się nie odnajdowałam w ogóle w tym formacie, także nie wiem, jakby było teraz, bo to było dawno temu, ale kto wie.
Why not?
Czasem takie wyzwania są potrzebne, ale też myślę, że każdy musi pójść, sprawdzić się, no bo wiadomo, że jest to wyzwanie i czasowe, i takie no pewnej formuły, w której trzeba się jednak jakoś tam zachowywać. Także nie do końca, nie wiem do końca, czy ja bym się tam nadawała,
Ale zobaczymy.
ale nie wiem.
<laughs> Dobrze, to ostatnie pytanie.
Tak.
Jest Eurowizja w przyszłym roku. Pani była na Eurowizji kiedyś.
Jezus, tak. Byłam też 300 lat temu, no.
Teraz też <laughs> widzę, że teraz, że pani Justyna Steczkowska będzie zgłaszała swoją piosenkę. Ostatnio pojawiły się też takie rzeczy, że Eurowizja to jest tak, bardziej nie chodzi o muzykę, tylko jednak o to show teraz z biegiem lat. Czy jak pani to obserwuje, to ma pani jakieś takie podobne przemyślenia?
Jak ja sobie przypomnę mój występ, to rzeczywiście tam nie było mowy o żadnym show. To rzeczywiście się jakoś chyba innymi prawami, ale teraz taki jest świat.
Mhm.
No, wszystkie te koncerty wielkich gwiazd to jest jeden wielki show. I to, czy to są gwiazdy popu, czy to są gwiazdy rockowe. No wiadomo, że ta oprawa jest niezwykle ważna. Ludzie są przebodźcowani, otoczeni milionem rzeczy, także myślę, że takie są oczekiwania, ale czy chodzi tam o...
Mhm.
Myślę, że jednak chodzi tam o muzykę, tak. Jednak wydaje mi się, że ja cały czas wierzę w Eurowizję, że jednak tam się kierują nie przede wszystkim tą oprawą, ale jednak tą umiejętnościami i piosenką.
Czyli kandydatura pani Justyny jest dobrą kandydaturą.
Trzymam za nią kciuki.
Dziękuję pani bardzo i wszystkiego dobrego na święta.
<laughs> Dziękuję. Dzięki, do widzenia.
Pani Kasiu, jesteśmy na pięknym pokazie Macieja Zienia. Za co pani go ceni?
Za wyczucie kobiet, za zmysłowość, za to, że każda jego kolekcja jest inna, a jednocześnie odkrywająca kwintesencję kobiecości i za to, że po prostu wspaniale rozumie nasze potrzeby.
Też nie mogę nie zapytać przy okazji tego eventu, bo dużo dzieje się teraz w Sejmie, no a pani jakby <laughs> jest osobą związaną gdzieś z tym światem wydarzeń. Jak ocenia pani w ogóle Hołownię i ten fenomen Sejmiksu?
Sejm odżył, to zdecydowanie. To jest niesamowite, jak tyle osób zaczęło ponownie interesować się polityką. My w ogóle w Polsce jesteśmy na tle innych krajów europejskich. Polska jest krajem, gdzie rzeczywiście ludzie i tak w ogóle lubią oglądać to, co dzieje się w polityce, emocjonują się różnymi wydarzeniami, ale to, co teraz się dzieje, to przechodzi najśmielsze oczekiwania. To jest takie połączenie, jak można zarządzać tym wszystkim, a jednocześnie robić to w taki sposób wysmakowany, z odrobiną poczucia humoru, ale kiedy trzeba postawić kropkę nad i albo mieć twardą rękę, to Szymon to potrafi. Nasz marszałek Sejmu. <laughs>
Czy marszałek Sejmu da radę, myśli pani, przez wszystkie te perturbacje przejść?
Jak to Leszek Miller mówił, że prawdziwego mężczyznę poznajemy nie po tym, jak zaczyna, po tym, jak kończy. Świetnie zaczął. Mam nadzieję, że utrzyma taki poziom i też zainteresowanie społeczeństwa polityką przez długi, długi czas. I oczywiście wiemy, że na początku jest to, wniósł taki powiew świeżości do tego Sejmu, ale będą też trudne momenty i trzeba będzie podejmować decyzje i polityka to nie jest łatwa i miękka gra. W związku z tym myślę, że i mam nadzieję, że w ogóle nasi politycy w tej nowej kadencji w tym wszystkim się odnajdą.
Nie mogę tutaj nie wspomnieć też o pani synu, który wystąpił w serialach i pojawiały się spekulacje, na ile to jest, że załatwiła mama, a na ile on rzeczywiście chce być w tym aktorstwie.
To od razu powiem, sam się zgłosił do castingu, przeszedł casting, bardzo przeżywa każde wystąpienie, bardzo się stresuje. Mało tego, cały czas powtarza, mam nadzieję, że do tego nigdy nie dojdzie, że zmieni nazwisko. <laughs> A propos tego, żeby nie być kojarzony właśnie z mamą, więc jest takie silne odcięcie, tego sobie absolutnie nie życzę. Takie dzieci mają zdecydowanie i lepiej, i trudniej, ale mam nadzieję, że jeżeli zdecyduje się kiedyś pójść tą drogą, a los nie wiadomo, co mu przyniesie, może pójdzie zupełnie w innym kierunku, to znając jego ambicje, to mam nadzieję, że będzie chciał udowodnić, że zasługuje na rzeczy, które ewentualnie otrzyma.
Czyli to nie jest taka chwilowa ambicja, jakby chwilowe zauroczenie tym zawodem.
Myślę, że nie, on w ogóle od małości wykazywał takie talenty artystyczne. Do tej pory na przykład na Mikołaja sobie zażyczył zbiór wierszy Wisławy Szymborskiej, dość nietypowy jak na dwunastolatka. Teraz czyta biografię księżny Diany.
Ale no, ma taki artyzm w sobie, ale jak to się ułoży, nie mam zielonego pojęcia, ale myślę, że jest uparty po mamie, <laughs> czyli po mnie nawet powiedział, że żałuje, że mam charakter po mamie, więc jeżeli tak będzie, taki uparty, będzie miał taką ambicję i determinację, to myślę, że sam na wszystko zapracuje.
Media to jest jedna wielka zmiana i cały czas je widzimy. Też zmianą jest to, że pan Edward Miszczak objął stanowisko dyrektora programowego w Polsacie i mnie zastanawia, bo pani pracuje w tej stacji, czy czuje pani, że widzi pani to na korytarzu? Jakby te zmiany, które się gdzieś następują powoli, gdzieś mają odzwierciedlenie, czy to są jednak rozgrywki na górze, jak to się mówi?
No trochę są to rozgrywki na duże. To nie jest tak, że oczywiście my się o pewnych decyzjach dowiadujemy, jak one są już podjęte, co nie znaczy, że dużo osób żyje. Ja na szczęście mam też tą przestrzeń swoją, że jestem trochę z boku tego wszystkiego, bo mimo, że robię podcasty, czy gdzieś funkcjonuję w programach społecznych, to stricte ta rozrywka aż tak bardzo mnie nie dotyczy i ona na mnie nie wpływa i nie determinuje naszego życia, czy mojego życia. Ale prawda jest taka, że rzeczywiście wszyscy się zastanawiają, co teraz będzie, jaka będzie ramówka, jakie może gwiazdy nowe przyjdą albo nie przyjdą, kto powróci. Już wiemy, że Piotr Gąsowski ponownie wraca do Twoja twarz brzmi znajomo, więc żywo się tym bardzo, ale to bardzo interesujemy.
To ostatnie pytanie o święta. Prezent, który dostała pani, taki pierwszy, pierwszy, jaki pani pamięta jako mała dziewczynka.
O Jezu, zwierza, <laughs> taka na kasety jeszcze. To chyba zrobiło na mnie największe wrażenie, ponieważ był to i duży, wielki, jeden taki rodzinny prezent z płytą wtedy Edyty Górniak Dotyk. Nie wiem, dlaczego to mi utkwiło, bo tych prezentów było mnóstwo, od misiów, książek, jakieś ubrania i tak dalej, ale to zrobiło na mnie największe wrażenie. Może najbardziej, że wtedy był to najbardziej kosztowny prezent, może dlatego, nie wiem.
Dziękuję pani bardzo.
<laughs> Dzięki piękne.
Blanka, dzisiaj pokaz Macieja Zienia, 25-lecie. Taki spektakl teatralny tak naprawdę. Za co w ogóle go cenisz?
No przepiękne. Dzisiaj to widowisko było naprawdę bardzo wysokiej klasy, klasy światowej absolutnie. To było coś magicznego, czego się kompletnie, podejrzewam, nikt z nas nie spodziewał. Wiedzieliśmy, że będzie dobrze, ale że będzie to aż taka podróż artystyczna, no naprawdę coś cudownego po prostu dzisiaj przeżyłam. Bardzo mi się podobało. Momentami brakowało mi słów na to, jak piękne widowisko możemy oglądać w związku z modą. I to jest bardzo fajne, że są twórcy, którzy do mody podchodzą w tak artystyczny sposób. I to jest super. Uważam go za człowieka kompletnego, za kompletnego artystę. Obserwuję jego pracę od lat, nawet jak jeszcze nie byłam tą Blanką Lipińską, tylko dziewczyną, która po prostu oglądała go w telewizji czy czytała o nim w portalach plotkarskich, nawet nie o nim samym, tylko o jego dziełach.
I zawsze miałam taki ogromny sentyment do niego, zawsze jego prace mi się podobały, nawet jak weszłam do niego, bo przy okazji tego pokazu dopiero go poznałam, kiedy wybierałam u niego w atelier kreację, właściwie bardziej on wybierał, bo umówmy się, <laughs> tak, umówmy się, no ja nie jestem łatwą modelką, wiesz, ja mam 1,60 m i mało kobiece kształty do tego wszystkiego jeszcze.
Dla ciebie.
Natomiast ja od tego zaczęłam, ja mu powiedziałam, że jestem ogromną fanką jego twórczości, jaką jest moda i jaką jest szeroko rozumiana moda, bo nie wiem, czy pamiętasz, on miał swoją kolekcję płytek. Ja byłam super zakochana w tych płytkach, więc no dla mnie to jest ogromny zaszczyt, że mogłam tu dzisiaj być i że mogę mieć na sobie suknię od projektanta, jakim jest Zień.
No on w ogóle jest taki wielowymiarowy, miał też swój pokaz w ogóle w kościele, miał w ogóle też kiedyś kolekcję dla Biedronki, zresztą co też była szerokim echem, także on jest wielowymiarowy. Blanka, takie pytanie, zanim zostałaś tą Blanką, o którym sama tak powiedziałaś,
No.
za czym tęsknisz jako taka osoba właśnie prywatna? Że jak teraz jesteś osobą publiczną, a wcześniej byłaś prywatną. Czy jest coś takiego, za czym tęsknisz tak bardzo, bardzo?
Jest cała masa rzeczy, wiesz, tęsknię za beztroską. Za beztroską nie zastanawiania się, czy mogę się podrapać w tyłek, jak mnie swędzi na ulicy. I teraz mówię całkiem poważnie. Czy potem nie przeczytam o tym w niektórych portalach, że się drapię po tym tyłku, albo że raczej pozwalam sobie odpiąć wrotki, jak jestem za granicą, bo tam, choć niestety to się zdarza, w Nowym Jorku pojechałam, słuchaj, do outletu i goniła mnie Azjatka, pytając się mojego partnera, bo ja rozmawiam przez telefon, czy, przepraszam, czy to jest ta Blanka Lipińska, która napisała 365 dni? To było trochę creepy, ale to tylko dlatego, że ja się czułam taka wolna za granicą. No to tam jak jadę, to odpinam wrotki i to jest fajne, bo znowu mogę być taka, wiesz, totalnie beztroska, totalnie być sobą i nie zastanawiając się, czy z którejś strony akurat nie jest luneta we mnie skierowana, więc tego mi brakuje.
Ale teraz się tak czujesz, że jeszcze te lunety są skierowane cały czas? Tak samo jak było to natężenie, kiedy powstawały filmy, książki?
Nie, skutecznie zadbałam o to w przeciągu ostatnich 2 lat, pielęgnując swój związek, żeby jednak trochę od tego odbić, żeby jednak nie było to takie ciekawe dla mediów, ponieważ chciałam chronić Pawła, chciałam chronić mojego partnera, dla którego było przerażającym trochę wejście do tego świata, no bo <clears throat> on nie chciał do tego świata wchodzić, on chciał mnie, ale za mną idzie mój bagaż.
No tak.
Więc ja celowo wycofałam się z show biznesu, zdystansowałam się od tego na tyle, na ile mogłam, żeby ochronić swój związek. A teraz, kiedy Paweł trochę okrzepł już z tym wszystkim i już nie budzi to w nim tak wielu skrajnych emocji, no po 2 latach już na Boga, to mogę sobie z powrotem wrócić do tego, co mnie bawi.
To tak mnie zastanawia, te takie pierwsze artykuły, jakie powstawały na twój temat, to jego gdzieś to dotykały, jak były takie nieprawdziwe, czy zupełnie nie?
Wiesz co, tu bardziej nie chodziło o mnie, no bo on wie, że to jest moja praca i że to jest jakby pewien rodzaj mojej pracy, natomiast jego bardziej dotykało to, że to było też o nim, wiesz, a dobrze wiecie, bo pracujecie w mediach, jak to wygląda, mianowicie Daj mi człowieka, daj mi możliwość komentowania albo możliwość donosu, to nagle znajdą się życzliwi, którzy powiedzą ci wszystko o tej osobie, nawet to, co nie jest prawdą. No i w ten sposób media dowiedziały się o moim związku, media dowiedziały się, kim jest mój partner, media dowiedziały się również bardzo dużo o moim partnerze, właśnie od takich życzliwych ludzi, którym bardzo serdecznie dziękuję. To jest sarkazm. Więc to go przerażało, wiesz, no bo nagle normalny człowiek, który w ogóle nie ma z tym styczności, nagle jest bombardowany. Jego rodzice o naszym związku dowiedzieli się z mediów.
No to też nie jest okej.
Nie, to jest bardzo nie okej.
Bardzo.
To jest, wiesz, jak, no nie, no nie, nie, nie. Dlatego ja uważam, że jeżeli gwiazda, jeżeli osoba publiczna ukrywa związek, to uważam, że powinno być to uszanowane przez media ze względu na to, że z jakiegoś powodu to robi. Zresztą
Blanka, a czy pamiętasz taki swój pierwszy prezent na święta, jaki dostałaś jako taka mała, mała dziewczynka?
pamiętam misia takiego jednego bardzo ładnego, którego dostałam od wujka, bo ten wujek miał więcej pieniędzy niż my. I wtedy pierwszy raz dostałam takiego ładnego misia, takiego miękkiego i on był taki ładny. I przysięgam ci, że to jak zapytałaś mnie o to, to była pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to był ten mój Kubuś w takich dżinsowych spodenkach i kraciastej koszulce, nie? I to było to on było taki dosłownie, to nie było nic dużego, nie? Ale on był po prostu taki ładny był.
Mhm. Ale masz go teraz, czy już dawno, dawno nie?
Nie, wiesz co, zrobiłam z niego instalację artystyczną na lekcję plastyki w szkole średniej. Nabiłam go na pal i urwałam mu głowę. Wbiłam mu w środek klaty takiego wielkiego gwoździa.
Czyli no już, że tak powiem, <laughs> umarł śmiercią naturalną.
To było... Słuchaj, trochę tak, ale przekaz był taki, że po prostu to było takie zabicie dzieciństwa, bo to był taki przełom. To myślę, że tak do tego podeszłam wtedy.
Ale ciekawe, że dalej masz go w pamięci. Czy jest jakaś taka tradycja, którą w ogóle pielęgnujesz w rodzinie na święta? Czy w ogóle lubisz to? No bo dużo się mówi o tym, że te święta już tracą takie prawdziwe znaczenie, tylko to jest taka pogoń za prezentami, za blichtrem.
A czy ja jestem ateistką, więc ja nie obchodzę świąt tak, jak obchodzą to chrześcijanie, czyli śpiewają kolędy, dzielą się opłatkiem, chodzą na pasterkę i tak dalej, i tak dalej. Tak my jesteśmy od tego, jakby nasza rodzina jest od tego wolna. Dla nas święta to jest spotkanie, to jest rodzinna atmosfera, to jest bliskość. My prezentów sobie nie robimy w ogóle. Natomiast pielęgnujemy w moich bratankach 4 i 6 lat, pielęgnujemy jednak wiarę w Mikołaja. Coraz ciężej nam idzie z tym starszym, ale jednak go próbujemy jeszcze pozostawić w tej bajkowości tego wydarzenia, jakim jest przyjście tego Mikołaja właśnie.
Myślę, że w tym roku już się nie da nabrać. Chociaż bardzo się staramy, bo jest cała inscenizacja do tego i otwieranie okna i puszczanie bardzo głośno hu, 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 że on tam właśnie odleciał i o tyle tego małego na pewno wkręcimy. Staśka, to Adam niestety już podejrzewam, popatrzy na nas jak na bandę idiotów i powie, że święty Mikołaj nie istnieje. On w niego nie wierzy tak jak i we wróżkę zębuszkę. Ale że hajs się zgadzał od wróżki zębuszki, to on powiedział, że on na to może przymknąć oko.
Czyli gdzieś, mimo tego, że święta nie, ale Mikołaj jest gdzieś tą tradycją. Czy masz jakieś takie marzenie albo taki plan, który chcesz zrealizować w tym nowym roku? Wiem, że o tym się nie mówi, ale jakbyś miała tak opisać.
Ja generalnie nie jestem z tych planujących nowy rok, że nowy rok, nowa ja, 1 stycznia wybił, idę na siłownię, wchodzę na dietę i tak dalej. Nie, nie. Znaczy ja rozumiem mechanizm, bo głowa potrzebuje terminu, więc większość osób popuszcza sobie pasa przed, żeby potem móc wejść w to i wytyczyć sobie jakieś ramy czasowe, natomiast ja tak nie mam. Ja się cieszę, że rok 2024 nadchodzi. Cieszę się, że jest rokiem parzystym, ale nie pytaj mnie dlaczego, po prostu się cieszę. Cieszę się, że będą znowu pory roku wszystkie, że będzie wiosna, że może mi ten dom wreszcie skończą.
To trzymamy kciuki
Więc raczej wiesz, ja nie planuję, nie odliczam, nie zastanawiam się nad takimi rzeczami, bo uważam, że trzeba działać na bieżąco.
i żyć tym, co jest tu i teraz.
Zgadza się. Większość osób martwi się i boi tego, co jest w przyszłości. Zakotwiczona jest przeszłością, a zapomina, że liczy się tylko ten moment, w którym stoimy tutaj, bo tylko na niego mamy de facto wpływ. Więc jakby ludzie żyli tu i teraz, myślę, że byłoby im łatwiej. Zresztą, co serdecznie polecam.
Polecamy. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.